Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Czy taki dobry? Tym razem niekoniecznie. Wiem, że takie treści są potrzebne i trzeba o nich mówić, bo ja o nich mówię i jak minie trochę czasu, to się do Was odezwę i zaraz Wam wszystko wyjaśnię, dlaczego takie treści są bardzo potrzebne w internecie. Pociesza mnie jedno, że mam sushi, które można zrobić w 15 minut. Uwielbiam oczywiście jeszcze to sobie maczać w sosie sojowym. I to jest coś, co się nazywa tort sushi, czyli sushi, które zrobicie dużo razy szybciej niż te żmudne zwijanie rolek, bla bla bla. I to często zniechęca do robienia sushi. To jest potrawa, którą mogłabym żreć śniadanie, obiad, kolacja codziennie. Jak byliśmy w Tajlandii, oprócz tego, że ja kocham tajskie jedzenie, no to tam w 7-Eleven są dostępne te takie onigiri. No sushi, tylko w kształcie tych trójkącików. Ja to żarłam codziennie. Nie jadłam, ja to żarłam codziennie. Ja kocham to. Mogłabym to jeść codziennie. Uwielbiam. Macie link w informacji pod filmem do tego przepisu, który ostatnio wrzuciłam. Chodzi o nerwicę lękową. Wiem, że bardzo wielu z Was na to choruje, się z tym zmaga, dlatego chcę nadal mówić o tych treściach, jeżeli będzie taka sytuacja się zdarzała, żebyście widzieli, że ja też takie coś nadal mam. Ja choruję na to od 2009 roku i jestem na etapie świetnego radzenia sobie z tym, ale raz na takie pół roku zdarza się taki dzień, jak bardzo często się zdarzał na samym początku. Ja moją nerwicę znam na tyle, że w dzisiejszym dniu, jak się obudziłam, to wiedziałam, że ten atak, który nadszedł, to nie będzie taki, który minie po 40-60 minutach, tylko to będzie coś, co będzie trwało połowę albo i nawet cały dzień. Wstałam o godzinie 8:10 i już przekręcając się z boku na bok, czułam się tak dziwnie. Momentami miałam takie wrażenie, jakby kręciło mi się w głowie. Zaczęłam zalewać się takimi potami i ja już wiedziałam, że to jest dzień, który będzie do niczego. Wstałam 8:10, jest 17:40 i dopiero teraz temat został zażegnany. Kto ogląda moje vlogi na bieżąco, ten widział, że na przykład ostatnio miałam taki atak paniki w Lidlu. I ja po tylu latach terapii, uczenia się tej choroby, jak sobie z nią radzić, uważam, że doszłam do naprawdę świetnego punktu. Nie mam takiego czegoś, że jak dostanę ataku, to będę się dziwnie zachowywać, że będę uciekać, że będę mdlała, bo ja już to wszystko przerobiłam i ja się tego nauczyłam. I ja na przykład będę się czuła nieswojo. I w momencie, gdy ja mam atak, taki, że ja w środku czuję się tak okropnie, że po prostu moje wnętrzności płaczą, moje wnętrzności wszystkie płaczą, mój mózg po prostu eksplodować chce, po mnie tego nie widać. I uważam, że doszłam do naprawdę cudownego, wspaniałego stanu z tą chorobą. Właśnie, ale raz na takie pół roku zdarza się taki okrutny dzień. Na samym początku miałam właśnie miesiącami, miesiącami takie ataki, które trwały od samego rana do samego wieczora. I to były ataki, w których ja nawet nie mogłam wyjść z domu, bo bałam się wszystkiego, że się przewrócę, że zemdleję, że zdarzy się wszystko co najgorsze.
No i mój mąż. Jak tam? Co tak chodzisz i mnie szukasz pewnie? Mruczymy sobie. O matko, no możemy sobie pomruczeć. Ja tobie też. Będąc w internecie wiele razy słyszałam komentarz, że dlaczego ja mam nerwicę lękową, skoro mam 4 koty, nie? Ja już dawno nie powinnam tego mieć. Że koty mają coś w sobie, że też działają na depresję i tego typu innego stany. Gdyby tak było i gdyby kot był w stanie was wyleczyć, no to mi się wydaje, że większość społeczeństwa posiadałaby koty, bo bardzo duża część ludzi ma jakieś stany depresyjne, jakieś nerwice lękowe. No i niestety to nie jest tak, że kot was wyleczy w 100%. A teraz jestem na etapie, że ja mogę dostać atak paniki, nawet w samolocie, i ja będę w stanie go opanować. I dzisiejszy dzień był z tych okropnych. Opiszę Wam na przykład wszystko, co czułam. Zaczęło się od takich jakby lekko odczuwalnych zawrotów głowy. Dla mnie najgorsze uczucie przy nerwicy lękowej, jakie można spotkać, to jest derealizacja. To jest tak okropne uczucie. To jest coś wstrętnego. I ja dzisiaj w bardzo małym stopniu to czułam. Takim mini, mini, ale to czułam. I to jest, Jezus, to jest coś wstrętnego, to jest coś okropnego. To jest naprawdę jedno z gorszych uczuć, jakie moim zdaniem przy nerwicy lękowej można doznać. I nauczyłam się z tym wszystkim walczyć i trwa to tak serio, z ręką na serce. Ja potrafię wziąć zegarek w rękę od 40 do 60 minut i wszystko przechodzi. Ale dzisiaj ja wiedziałam od razu, że to będzie trwało dłużej i tak właśnie było. Ja się czułam po prostu wstrętnie. Mogłam normalnie wyjść, mogłam normalnie funkcjonować i ja przy tym dzisiejszym moim przeokropnym samopoczuciu mogłam normalnie wyjść, mogłam normalnie funkcjonować, ale ja to wszystko w środku czułam. I to nie przechodziło. I mimo że funkcjonowałam normalnie, to jednak byłam trochę taka przygaszona, taka inna dzisiaj byłam. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto nigdy w życiu nie miał takiego rasowego ataku paniki, uwierzcie mi, że gdy odpowie, że mnie rozumie, to ja ci odpowiem, że ty mnie nie rozumiesz. Nie rozumiesz nikogo, kto ma atak paniki i nie zrozumiesz, dopóki tego tak naprawdę nie przeżyjesz. I ja absolutnie nikomu tego nie życzę. Nie, to nie jest w tym sensie. Pamiętam, jak ja wrzucałam mój pierwszy film do internetu odnośnie nerwicy lękowej, to w ogóle bałam się, że ludzie będą mnie nazywali wariatką, że ja zwariowałam, że psychiatryk, że nie wiadomo co, bo wtedy nie było takich treści w internecie. Poważnie. Wtedy jak wpisywałaś na przykład, nie wiem, czy był TikTok wtedy już, bo TikTok to był dużo później, ale jak się wpisywało czy na Instagramie, czy na YouTubie, nerwica lękowa, To tu nic nie wyskakiwało, bo tego nie było. Ja takie miałam nawalone w portki i taki strach miałam. A teraz, gdy wpiszecie sobie na TikToku, na Instagramie, na YouTubie nerwica lękowa, objawy, porady, to wyskakuje Wam tego potąd. Jak duży procent ludzi się z tym zmaga? I to, co my widzimy w internecie, to moim zdaniem to jest kropla w morzu. Ile jeszcze innych ludzi się z tym zmaga i oni po prostu nie wrzucają treści do internetu. Moim zdaniem to jest dosłownie jakaś plaga XXI wieku, jeżeli chodzi o depresję, nerwicę. Dla osób, które nie wiedzą, jeżeli się ma atak paniki, to on potrafi cię tak wyssać, że człowiek będzie zmęczony i jakby dosłownie orał w polu. I wiele osób po ataku paniki po prostu kładzie się spać, bo jest taka zmęczona, że nie jest w stanie niczego więcej zrobić. I gdy mi się trafiają takie przypadkowe, luźne te ataki, o których Wam mówiłam, że mam takie 40-60 minut, nie czuję absolutnie zmęczenia. Ale na przykład dzisiaj, gdy to trzymało mnie tak od 8 do 17, uwierzcie mi, że ja w ogóle widać, że jestem taka śpiąca. Taka jestem, no nie zrozumie tego osoba, która tego nigdy nie przeżyła. To potrafi tak zajechać ciało człowieka, że naprawdę czujecie się, jakbyście w polu orali. I ja dzisiaj się tak czuję. Próbuję sobie tak sięgnąć pamięcią, kiedy miałam taki straszny dzień, ale nie wiem. No dobrze, że nie wiem, dobrze, że tego nie pamiętam, dobrze, że to nie było miesiąc temu, ale dawno nie miałam takiego dnia. I wiem, że te treści są potrzebne, bo wiem, że wśród Was jest bardzo dużo takich ludzi i potrzebujecie takich treści. I oglądając ten film, na przykład macie atak paniki, albo już jesteście po i chcecie się jakoś, wiecie, uspokoić. I na przykład wiem, że ludziom też jest raźniej, jak słyszą, jak ktoś ma jakieś objawy, że też miał atak. Wiem, że to dodaje otuchy. Także dlatego nagrywałam dzisiaj te treści. Ej, czy to widać? No pewnie, że widać. Zobaczcie, zobaczcie, jak od razu człowiek się lepiej czuje. Człowiek się lepiej czuje, jest brązowe, jak nie, mir. No i w ogóle się lepiej czuje, no bo już jest, wiecie, odespane to wszystko, ten cały najgorszy dzień minął. No dzisiaj jest już jak ręką odjął, także ja takie, dzięki Bogu, epizody mam już raz naprawdę na kilka miesięcy i one nie trwają miesiącami, tak jak na samym początku, więc jeżeli wy jesteście osobami, które zmagają się z czymś miesiącami, wytwarzacie sobie nawet ból brzucha, bóle głowy, zawroty głowy. Oczywiście najważniejsze jest to, co musimy sobie powiedzieć, aby zrobić sobie porządne badania krwi. Wyłączyło mi się nagrywanie, nie wiem, czary mary nastąpiło, więc robimy sobie kompleksowe badania krwi, w których badacie D3, B12, magnez, zbadajcie sobie tężyczkę. No tak, żeś przeszedł, że w kamerze cię nie było widać, no Ryszard. Oczywiście, gdy macie objawy... Ryszard! No czemu tak skromnie? Chodź, Rysiu. No chodź, Rysiu. Rysiu się wstydzi. Ryszard, nikt się nie będzie śmiał z twojego brzuszka. Chodź, Rysiu.
No i oczywiście, gdy macie jakieś objawy typowe, bóle serca, duszności, to oczywiście podstawą jest, żeby zbadać to rzeczywiście, czy to jest wytworzone, czy a nuż widelec niestety coś się dzieje, bo to jest w tym wszystkim podstawa. A jeżeli chodzi o to, co mam na sobie, to macie w informacji pod filmem. Ej, ja uwielbiam być opalona, kocham i koniec i kropka. I słuchajcie, wróciłam, w ogóle leci cały, bo jest mokry. Morris, pamiętacie Morrisa? Macie w informacji pod filmem. Ja kilka lat temu używałam go przez kilka lat. Powstało masło maślane, ale tak było. Ja go przez wiele lat używałam i ostatnio stwierdziłam, że wracam do niego i... No i ciemniej pod latarnią. Ryszard mi cała, no bo ja, no woda, no myłam go. Leci tu. Patrzcie na te nogi. Jaki brąz. No widzicie to? Normalnie wakacje.pl. Nie no, wakacje.pl to nie, bo w tym roku to dopiero się zaczęły wakacje i pewnie potrwają do października, nie? No bo skoro nie było maja, czerwca i lipca, bo był zimny, tam sporadycznie dni się trafiały ciepłe, no to moim zdaniem do października to możecie się szykować na opalania i inne cuda. No naprawdę, no jeny, no zobaczcie, ja wróciłam z wakacji, a byłam blada jak ściana. No porównajcie sobie ten filmik przed chwilą, fragment filmu, który był na początku. Mir, co ty robisz? Więc Morris w informacji pod filmem. Teraz chciałabym wam powiedzieć, że nie jesteście sami, że nerwica ma naprawdę mnóstwo ludzi, ale nadal są jeszcze osoby, które wstydzą się tego stanu, wstydzą się tego, co powie i o ich rodzina. No wstydzą się ludzie, no bo ja wiem i znam nawet osobiście takie przypadki, gdzie ktoś choruje na nerwicę, a rodzina mu mówi, no to weź, no ty się do roboty, idź do roboty, to ci zaraz przejdzie. I jak się... I jeszcze traktują go jak wariata, ma mnóstwo ludzi, tylko jak, no, psychiatryk, rozumiecie? Od razu go kaftan i wyjazd, rozumiecie? No tacy są ludzie. I właśnie w tych przypadkach takiego gadania ludzkiego ja bym chciała, no właśnie, patrzcie, to jest takie trochę, no niezgodne z tym, jak chcę żyć, że nie życzę naprawdę nawet swojemu największemu wrogowi niczego złego. Ale są takie chwile w życiu, że gdyby tak, jednemu z drugim, chwilę skórkę w życiu przetrzepało, to by się chyba nic nie stało. I gdyby taki zamienił się z tym, co ma nerwicę i poczuł ten atak na własnej skórze, chociaż przez 5 minut, to jestem ciekawa, czy nadal by tak pięknie gadał. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa. I to też jest przesłanie do was. Nie przejmujcie się tym, co ludzie o was powiedzą, bo życie macie jedno, przeżyjcie je tak, jak chcecie. Miejcie ich wszystkich w dupie, jeżeli ktoś wam przeszkadza. Morris, nadal woda leci. W informacji pod filmem. A ja zobaczcie. No już wrócił uśmiech na twarzy. Jeżeli jest ochota i życzenie, to subskrypcja, kciuk do góry i zapraszam na jutro. Do zobaczenia, cześć. Zacieków też nie ma, patrzcie, no nie ma. No widzicie? Nie ma. Piękne te nogi się zrobiły.
Malwina, chcesz skorzystać?
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.